Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska.pl. Witam Was serdecznie i zapraszam na ekspresową prasóweczkę bokserską. Dziś jeden szybciutki temat, czyli gala w Arabii Saudyjskiej, gdzie main eventem było starcie Jake'a Paula z Tommym Furym, czyli bawiącego się w boks youtubera ze znanym głównie z reality show początkującym bokserem i przy okazji przyrodnim bratem Tysona Fury'ego. Za tym pojedynkiem stały wielkie pieniądze, więc zaangażowała się w niego nawet federacja WBC, która do stawki dorzuciła jeszcze swój symboliczny pasek okolicznościowy, a szef organizacji Mauricio Sulaiman złożył całkiem absurdalnie brzmiącą obietnicę, że zwycięzca walki zostanie wciągnięty do rankingu wagi junior ciężkiej. Ta impreza u arabskich szejków, w której organizację zaangażowany był oczywiście saudyjski rząd i dokładnie ci sami ludzie, którzy robili wcześniej m.in. galę Usyk kontra Joshua, była wielkim wydarzeniem i przyciągnęła na Bliski Wschód wielkie, wielkie bokserskie sławy, w tym m.in. Mike'a Tysona, Tysona Fury'ego, Deontaya Wildera, Devina Haney czy Dereka Chisora. Swoją drogą przed galą doszło do szybkiego spotkania oko w oko Fury'ego z Wilderem, pierwszego spotkania tych zawodników od czasu ich trzeciej walki w Las Vegas. Ale wracając do tego, co wydarzyło się w main evencie gali w Rijadzie, Tommy Fury, moi drodzy, nie pozostawił żadnych wątpliwości, kto jest lepszym zawodnikiem i gładko pokonał Jake'a Paula, choć jeden z sędziów w sobie tylko w wiadomy sposób wypunktował walkę dla Amerykanina. No i takiej punktacji obronić nie może nawet ten przypadkowy knockdown, jaki Paul zafundował przyrodniemu bratu Tysona Fury'ego. Generalnie wynik tej walki można podsumować krótkim hasłem: koniec z farmazonem, jakim w boksie zawodowym był Jake Paul. I zaznaczam od razu, że nie miałem zamiaru obrazić samego Jake'a Paula osobiście, bo generalnie fajnie, że chłopak wziął się za sport i doceniam też robotę, jaką dla boksu robi, bo on po prostu ten sport bardzo mocno popularyzuje, korzystając ze swojego fejmu, który się bierze z innych jego działalności. Natomiast Jake Paul jako zjawisko w boksie, nie jako osoba, był po prostu farmazonem. Natomiast wcześniejszy bardzo umiejętny dobór przeciwników i fakt, że ludzie, wierząc w popularność jakiejś osoby, nie wiem, piosenkarza, aktora, youtubera, automatycznie ufają jej też w kwestii fachowości czy tam talentów w innych dziedzinach życia, sprawiły, że niektórzy poważnie uwierzyli w to, że Jake Paul jest w stanie rywalizować z zawodowymi pięściarzami. No a przecież Tommy Fury to nie jest żaden wybitny zawodowy pięściarz. Niektórzy w te umiejętności sportowe, bokserskie Jake'a Paula uwierzyli bardzo mocno, bo na przykład Drake uwierzył do tego stopnia, że postawił na wygraną i to przez knockout Jake'a Paula nad Tommym Furym poważne pieniądze, aż 400 tysięcy dolarów, które oczywiście niniejszym umoczył. Także koniec, moi drodzy, przynajmniej na dziś z farmazonem pod tytułem Jake Paul będzie bił zawodowych bokserów, natomiast raczej nie na dobre koniec z tym farmazonem, bo Jake Paul zaraz po walce zadeklarował, że skorzysta z klauzuli rewanżowej i na pewno znajdzie się na to kasa na rewanż Jake'a Paula z Tommym Furym. Ogólnie według mnie fajnie, że sławy internetu czy tam innych dziedzin życia biorą się za boks zawodowy, bo to popularyzuje tę dyscyplinę. Nie mam nic przeciwko takim freak fightom w boksie, natomiast zdrowie i chyba lepiej byłoby, gdyby taki Jake Paul rywalizował z innymi tak zwanymi freakami, a nie z pięściarzami, no bo tutaj jest robienie sata wariata. Niektórzy faktycznie wierzą, że Jake Paul może być zawodowym pięściarzem, znaczy on jest zawodowym pięściarzem, natomiast że może rywalizować z tymi prawdziwymi pięściarzami. No tutaj obietnica wciągnięcia do rankingu Jake'a Paula, do rankingu Federacji WBC, to też wszystko brzmiało śmiesznie, no ale tak czy siak, Jake Paul jako zawodowy pięściarz został obnażony przez Tommy'ego Fury'ego. W Rijadzie natomiast doszło także do walki o prawdziwy pas mistrzowski, bo w boju pas WBC kategorii junior ciężkiej zmierzyli się Badou Jack, który w Arabii Saudyjskiej ma status takiego bohatera sportowego, i Ilunga Makabu, którego znamy dobrze ze zwycięskiej walki m.in. z Michałem Cieślakiem. No i byliśmy świadkami sensacji, bo doświadczony Jack odebrał pas Makabu, który był po prostu cieniem zawodnika, który swego czasu pokonał Cieślaka. Nie wiem, czy to był wiek, czy to była ringowa rdza, czy jakaś kontuzja nogi, no ale Makabu wyglądał fatalnie, był ociężały, wolny, została mu tylko siła praktycznie, którą niewiele mógł zdziałać w starciu z dobrym technicznie i szybszym i przede wszystkim precyzyjnie bijącym Badou Jackiem. Makabu włożył w tę walkę dużo serca, no ale dwa razy lądował na deskach, w czwartej, 11. rundzie, a potem w 12. został poddany przez sędziego ringowego po serii zainkasowanych uderzeń na linach. Zaraz po walce, w zasadzie jeszcze w trakcie jej trwania do pojedynku o pas WBC zaczęła ustawiać się cała kolejka chętnych. Na Twitterze zgłosili się m.in. Richard Riakporhe, Lawrence Okolie, Chris Billam-Smith, no i wszyscy byli przekonani, że byłaby to dla nich łatwa robota, ta walka o pas WBC. Niektóre komentarze były jeszcze w trakcie walki pisane i pisali, że czy to będzie Badou Jack jako rywal, czy Ilunga Makabu, to będzie to bułeczka z masłem. No i całkiem słusznie pisali, bo wydaje mi się, że Badou Jack z żadnym z aktualnych mistrzów nie ma po prostu szans. Natomiast póki co Badou Jack będzie musiał zaliczyć obowiązkową obronę z Noelem Gevorem. Jeśli wygra, no to się zobaczy. Na pewno byłby smakowitym kąskiem na przykład dla Canelo Alvareza, który chętnie zaboksowałby sobie o pas w kolejnej kategorii wagowej w wadze junior ciężkiej. A na razie tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno i przepięknego tygodnia Wam życzę.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.